Koniec stycznia przywitał nas niskimi temperaturami. W nocy spadło, spadły do minus czterech, minus pięciu ma być dzisiaj, minus pięć ma być dzisiaj w nocy. Dzień na niewielkim plusie, ale odczucie takie mroźne. I e, chciałam pokazać, co trzyma się w tym mrozie na grządkach. E, korzystając z ciepłych dni na przełomie roku przesadziłam tutaj pietruszki. Ogłowiłam je, bo były dosyć bujne, e, ale już nadrobiły troszeczkę. Także spodziewam się na wiosnę zieleninki. A tutaj <laughs> znowu jajko. <laughs> Znowu jajko coś zakopało. Śmieszności. No i tu jest cała grządeczka. Yy, to jest trybula. Trybula, ona jest taka anyżkowa w smaku. Yy, też jako natka, dodatek zielony do farszów. Naprawdę polecam wysiać. Yy, właściwie chyba tylko późną wiosną ma te, i, i w lecie, kiedy produkuje nasiona, to nie można z niej korzystać, ale pozostałe miesiące z zimowymi włącznie jak najbardziej. Tutaj seler z natki produkowany, w sensie jak korzystałam z selera, odcięłam korzeń i został kawałek korzenia z natką, wsadziłam go w ziemię i no zobaczymy, żyje. Teraz na, tu są grządki tuż przy chatce. Może zacznę od tej. Tutaj jest roszponka, ale malutka, jeszcze nie zbieram jej. I seler. Seler młody, on został wysiany na wiosnę dwa tysiące dwudziestego drugiego. Teraz przesadziłam go tutaj. Jest malutki i to jest moja wielka nadzieja, bo seler to jest jedna z rzeczy, która mi się nie udaje.
Yy, nie udało mi się wyhodować jeszcze, ale cały czas próbuję. Szpinak. Trochę go podszczypywałam, ale teraz przy tych mrozach daję mu odetchnąć. Yy, czarna rzepa. Wysiana chyba we wrześniu albo w październiku. No zobaczymy. Przytrzymała mrozy, przytrzymała grubą pokrywę śniegu. A teraz sałaty lodowe, dobrze zimujące w gruncie. No, dobrze zimują w gruncie. Nie wiem, e, ja podskubuję listki, więc one takie głowiaste raczej się nie zrobią, ale może zostawię kilka takich bardziej od siebie oddalonych i pozwolę im zrobić główkę. No generalnie y, ostrzę sobie ząbki na pyszną, zieloną wiosnę, wtedy kiedy jest właśnie głód, to ja chcę mieć co jeść. Czosnek. Cała grządka czosnku. Mojego. To jest trzecia generacja. Trzeci sezon. Yy, kupiłam kiedyś w sklepie ząbki. No ale teraz już te ząbki jest yy, trzecia generacja z moich tutaj hodowanych. Oczywiście trybula. Trybula się sama rozsiewa i to też w niej lubię. I jeszcze czym się chciałam pochwalić, to aha, tutaj tymianek się trzyma. Yy, cykoria. Malusieńka cykoria głowiasta. Yy, trzyma się na mrozie. Liczę, że na wios- że w wiosnę po prostu będę miała piękną zieleninkę różnorodną. Tutaj się trzyma jako tako lawenda. Szałwia, szaleństwo, rozsadzę ją. Tutaj jest chyba, nie wiem, z dziesięć sadzonek. I ją rozparceluję po działce. Oregano. Też jako tako się hibernuje. Tak, no, ale popatrzcie, co tutaj jest. Sałata pekińska, nie, kapusta pekińska. Kapusta pekińska trzyma się. To są jakieś kwiatki. I goździki na samym końcu, kwiatki też. Ale to jest kapusta pekińska. Posadziłam ją specjalnie, sadzoneczki, blisko domu, żeby miały ciepło i trzymają się. Kurde, kapusta pekińska. Na wiosnę. Mm, mm, mm. No i cały czas trzymam brukselkę, która ma Główeczki. Właściwie niektóre to już się trochę zaczynają psuć, więc to już właściwie jest na wykończeniu. Powinnam wziąć, co jest dobre i zlikwidować je, ale jeszcze je trzymam. No zimują bardzo dobrze. W przyszłym roku w lepszej grządce, lepiej nawiezionej powinna być jeszcze lepiej. Hugel. No, Hugel wzięła w posiadanie mięta. Ale powiem Wam, że cały czas się trzyma, mimo mrozów, mimo grubej pokrywy śniegu, wypuszcza. Te są najlepsze, to są najlepsze do konsumpcji części. No, pachnie cudownie. Do deserów, do herbatki miętowej. No, nawet, nawet jakbym się uparła i oskubała cały ten hugel, to i syropu można by narobić miętowego. Cudowny napój orzeźwiający, także koniec stycznia, przypominam. A jest co zbierać. No, to jeszcze może pokażę. Ręce mi grabieją, bo jest dosłownie zimno. Co wyłazi z ziemi pod koniec stycznia? Cebulki, cebul, cebulowe. Tutaj żonkile, tulipany, yy, snowdrops. Tutaj wrzucone yy, rok temu. Myślę, że będzie też kolorowo na wiosnę. Dobra, zmykam do domu, bo mi ręce zgrabiały.
Kupiłam paczkę brykietu y, torfowego na wypróbowanie, co to jest. Y, Pierwsze spostrzeżenie już przy zakupie to jest brudzi. Brudzi jak węgiel na czarno, y, dlatego jest tutaj w tej dodatkowej torbie. No i teraz y, rozpaliłam obok siebie brykiet z trocin i tutaj jest ten malutki, to jest brykiet z, y, z torfu. Bardzo długo się nagrzewał i rozpalał, to kolejne spostrzeżenie. Pali się bardziej jak węgiel, czyli takim mniejszym płomieniem y, niż tutaj brykiet z trocin. No i powiem szczerze, tak trochę oponą zalatuje paloną. Więc moja konkluzja jest taka, różnica w cenie to jest aż siedem złotych, aż tylko. Um, I czy ta różnica z, w cenie by mnie przekonała do, do brykietu z, torfo, z torfu? Biorąc pod uwagę, że aby go wyprodukować, niszczone są cenne obszary torfowe, podmokłe, to, że wali trochę oponą. Um, chyba nie. Chyba nie. Nie, nie zamieniłabym tak jeden do jednego, że na przykład kupuję tylko ten torf. Absolutnie nie. Może jakbym stała kiepsko z finansami, um, to dokupiłabym i jakość, e, nie wiem, jedną piątą, jedną szóstą e, tego brykietu, tak żeby po prostu mieć awaryjnie, albo tak jak właśnie teraz e, skompilować coś takiego. Ale powiem tak, ten smrodek, który tu się w tym momencie roztacza, bardziej skłania mnie ku temu, żeby um, szukać po prostu innych rozwiązań, a rozwiązanie, które, ku któremu cały czas się skłaniam i nad tym pracuję, to jest moje własne drewno opałowe, pozyskiwane tutaj na działce z przycinek.
Wypaliłam trzy kostki um, brykietu torfowego i wyniosłam to. Um, Po jakimś czasie ten smrodek palonej gumy, nafty yy, zaczął wywoływać u mnie mdłości i ból głowy, więc yy, stwierdziłam, że yy, nie, nie będę tym palić absolutnie. Koza jest wewnątrz, więc naturalne, że ten odór wewnątrz też się pojawił, ale wyobrażam sobie, że dużo osób może się skusić cenowo, bo ma kotłownię gdzieś oddaloną i w domu nie odczuwają tego smrodu. Natomiast jestem pewna, że on się wydobywa też z komina, a ja nie chcę robić sobie tego, od czego uciekam. Od smogu, smrodu. Także e, nawet gdybym miała do wyboru palić brykietem torfowym albo siedzieć w kożuchu i w czapce w domu, wybiorę to drugie. Dla moich płuc, dla mojego zdrowia. Co zrobię z niewykorzystanym brykietem torfowym? Zostawię go tam, gdzie przynależy, w ziemi. Myślę, że doskonale nawiezie mój kawałek ugoru i wyprodukuję na tym zdrowe, pyszne, organiczne warzywka. Już w tym roku.